Cześć! Witam w kolejnym odcinku o codziennym. Dzisiaj mam dużo materiału do zrobienia. Będę zajmował się moim modelem codziennego, a mianowicie chcę go sobie przygotować już pod położeniem dachówki. A więc przede wszystkim będę chciał zrobić sobie opierzenie tutaj tej bocznej części. Będę chciał wyrysować te boczne blachy. Z tej strony ta krawędź dachu też jest opierzona, ale tego nie będę rysował, bo to jest właściwie powielenie tej krawędzi, tych płaszczyzn, które już mam. Tutaj tylko będzie widoczne te dziury, więc zrobię sobie opierzenie właśnie bocznych rzeczy. No i później wezmę się za orynnowanie, czyli wyrysuję sobie haki na rynny, albo może nawet odwrotnie, najpierw sobie wezmę rynny i później dopasuję do tego haki. I jeszcze tutaj zauważyłem, że na przykład te krokwie, które zrobiłem na samym początku, no one w ten sposób nie wyglądają, są troszeczkę inaczej. Ja tutaj teraz pokażę może parę, o właśnie, tutaj widać właściwie wszystko, co chcę pokazać. A więc krokiew przede wszystkim jest zacięta w ten sposób, nie jest tak, jak ja tam wyrysowałem. Tak jest w projekcie, my żeśmy się zdecydowali, w sumie to nie wiem dlaczego tak wyszło, po prostu, że ona jest ścięta. Ja sobie zmierzyłem tą linię, to jest 20 cm. Tutaj widać też zarys dachówki, jak będę chciał zarys rynny, jaki będę chciał wykonać, a więc to będzie takie tutaj taki półkole, taki księżyc, tutaj jest zacięta na ostro, tutaj też widać z boku właśnie to blaszane opierzenie dachu, widać, że to zachodzi tutaj za krawędź i widać też, może nie na tych zdjęciach, może na innych to będzie. Tu na przykład widać tak samo końcową rynnę z tą burtą, końcową dachówkę z tą burtą właśnie, to jest ta krańcowa. Tu widać ładnie opierzenie, widać jak jest zacięta, zacięte są te wszystkie narożniki powkładane, ale ja z takim detalem na pewno tego nie będę robił, za dużo czasu to po prostu zajmie. Widać też kawałek pasa nadrynnowego i to też będę chciał sobie wykonać, ten pas nadrynnowy. Także no, ogólnie sporo rzeczy mam do zrobienia, dlatego już nie marnuję czasu i wszystkich, których to interesuje, zapraszam do oglądania, a ja biorę się do pracy.
Czyli może zacznę sobie od poprawiania tych krokiew, bo to będzie rzecz, która później będzie sporo trwała, dlatego że bryła robi się coraz bardziej skomplikowana. Mój komputer już zaczyna tutaj dużo myśleć nad prostymi rzeczami. To są moje... O jest, są krokwie, bardzo ładnie i piękniej to jest Sketch 44. Jest super, jestem tutaj, gdzie chcę. I teraz to wcale nie będzie takie proste teraz, ponieważ będę musiał usunąć parę rzeczy stąd. Delete. Na razie ściągawkę na bok. Aha, ok, mogę go zmniejszyć. Ten też, super. Więc tutaj mam, to będzie proste do zrobienia. Wystarczy postawić kreskę w poziomie. Połączyć te dwa punkty. Kreskę <clears throat> wyznaczyć na 20 cm. 20. I ten punkt, ta linia, one są. Więc tutaj poszło bardzo, bardzo, bardzo szybko. O nie, nie tak, bo tutaj się coś zepsuło w tym miejscu. Teraz muszę zrozumieć, dlaczego się to zepsuło. A, już wiem, na pewno tu się przeniósł jakiś wymiar. A, rozumiem, dobra, ten. Widzę, że ten punkt to jest 47 wiązanie i on, a rozumiem, jest zlisowany z tą rzeczą. No to dobra, w takim razie ta cała linia aż dotąd jest do usunięcia. Delete. Teraz wtedy to sobie mogę wyciągnąć. Dobra, rozumiem. Teraz ja sobie dorysuję pozostałą część krokwi, czyli w ten sposób. I teraz to był punkt. Dobrze. Czyli teraz mogę pozostawić to dokładnie tak samo. Ten punkt oraz ten skrajny. Wyprostuję je w poziomie. Oraz ten odcinek 20-centymetrowy i ten to jest znak równości. Super. Tutaj jeszcze ta linia oraz ta to jest równoległość. Bardzo dobrze. Tu jeszcze mi się troszeczkę zepsuło, ale to nie jest żaden problem. Wyprostuję to i ta linia, zgadza się, to jest właśnie ta krokiew oraz ta, to też jest równoległe. Dobra, oraz ten punkt leży na tej linii.
I to już jest wszystko. Tutaj dalej będzie moja krokiew, moja belka kalenicowa. Zamykam to. Dobrze, program to wykonał. Widzę, że są zaaplikowane zmiany z jednej i z drugiej strony. Mam już to wykonane. Świetnie. Tu nic się nie zmieniło. Wygląda to dobrze. Tu już mogę pozamykać wszystkie całe to drzewo tego obiektu. Super. Kolejna rzecz, na której chciałbym się skupić, to są te dodatkowe rysunki pomocnicze. Kiedy ja go, on tutaj gdzieś jest. Tutaj widzę, że się pojawia. Miga coś. Teraz go nie widzę, ale kiedy będę chciał go usunąć, bo nie jest mi do szczęścia potrzebny, delete, wtedy widzę, że są związane dwa z nim sketche i tutaj mnie ostrzega, że się może coś zepsuć. Sketch 0.59 i sketch 0.60. Teraz klikam no, czyli nie będę go usuwał, ale muszę się pozbyć tych wiązań po to, żeby go móc później bezpiecznie usunąć. I to był sketch 0.59 i 0.60. I żeby najprostszą, tu jest już bardzo dużo tego wszystkiego, nie wiem gdzie ich, to było gdzieś chyba raczej w tym obiekcie to będzie, bo to jest moje deskowanie, to były okna i zamiast chodzić tego i otwierać całe to drzewo i wyszukiwać, to ja sobie inną metodę mam na to. Istnieje we FreeCADzie i to będzie, trzeba kliknąć zakładkę View, następnie przejść do Panels i następnie przejść tutaj Selection View. I ja sobie otworzę to okno, zawsze go mam zamknięte, ponieważ dodatkowo mi no, zabiera przestrzeń, w której pracuję, więc ja sobie teraz znajdę sketch 0,50, nie tak, 0,59 chyba tam było, jest taki, o, już mi od razu go znalazł. I następny to będzie 60. I tego sobie kliknę. I mam oba te skecze już na wierzchu. Mogę już zamknąć ten View Selection. Ważne, że tutaj mam te dwa szkice, na których mi zależy i gdzie muszę usunąć te zależności teraz od tego rysunku pomocniczego. A więc klikam dwa razy na niego. On się tutaj otwiera i już widzę tą linię. Kiedy teraz przejdę na widok z przekroju, to dokładnie widzę, że jest powiązany ten punkt z tą linią właśnie. To jest ten, dobra, czyli wszystko, co muszę zrobić, to spróbuję ją sobie usunąć teraz, delete. Aha, i może zamiast tego rysunku, bo widzę, że ona leży na tej krokwi, wykorzystam teraz tą krokiew, czyli wymiar się troszeczkę zmieni, albo nawet i nie zmieni.
Dobra, no to fajnie. Ja sobie teraz wejdę na jeszcze przezroczystość, włączę. Teraz będzie mi o wiele łatwiej to wszystko zobaczyć. Dobrze, czyli usunę sobie moją geometrię zewnętrzną. Delete. Nie zaznaczyłem. Delete. Teraz ją jeszcze raz zaznaczę, ale już nie ten odcinek, tylko to będzie... Może być i nawet ten kawałek. I wiem, że ten punkt i ten punkt są wyrównane w pionie, a więc klikam w ten sposób oraz odległość sobie zaznaczę od tego miejsca do tego. To będzie 229,67 i klikam OK. I takim oto sposobem zlikwidowałem sobie to powiązanie z tym pomocniczym rysunkiem, natomiast dalej jest powiązanie, ale już z krokwiami. No wiadomo, że krokwi nie będę chciał kasować w odróżnieniu do tego pomocniczego rysunku, więc taki układ mi bardzo pasuje. Wszystko już się tutaj zgadza, więc klikam OK. No i dobrze, wreszcie to policzył, trochę mu tu zajęło, więc sketch 59 mam załatwiony, teraz otwieram 60. I 60 to będzie dokładnie to samo. Już widzę moją linię, to jest właśnie, ona leży na tym pomocniczym rysunku. Niepotrzebne mi to jest zupełnie, ale widzę też, że ten punkt leży na tej linii. Wyrównam sobie widok, czyli zaznaczam ją i też zrobię tym samym sposobem, zaznaczę sobie od belki, od tej krokwi, czyli delete, OK, geometria zewnętrzna i teraz ten punkt oraz ten są wyrównane w pionie oraz odległość od tego do tego punktu, to ile wyjdzie, tyle będzie, czyli 67, czyli tutaj się wszystko zgadza. OK. I znowu jest na zielono cały szkic, ja go zamykam. Dobrze, policzył to wreszcie, czyli uwolniłem oba te rysunki od tych pomocniczych rysunków, od tego, no, rysunki od pomocniczych rysunków, ale niech będzie i tak. I teraz, jeśli sobie, to już wszystko mogę pozamykać, całe to drzewo. Dobra, czyli go spróbuję teraz usunąć, delete, i widzę, że już nie ma żadnych żadnych jakichś obiekcji. Program po prostu usunęło go sobie, bo mój obiekt nie jest już z nim związany dłużej, więc te rzeczy mam już załatwione i to mnie bardzo cieszy, bo teraz mogę właśnie przejść już do moich, co najpierw zrobię, rynny czy to opierzenie. Może spróbuję sobie wyznaczyć opierzenie. W tym przypadku tak, deskowanie może wyłączę, bo mi przeszkadza czy nie. Chciałbym spojrzeć na to bez tej przezroczystości. A nie draft, przejdę tutaj na tą zakładkę part i w ten sposób. Dobra, muszę jednak włączyć moje deskowanie. Tak, na pewno, bo to na tym tutaj właśnie będzie się znajdowało to opierzenie, te blachy, o których wspominałem. Czyli to jest właśnie opierzenie, to jest dokładnie to miejsce. Widać to jeszcze gdzieś indziej? Tutaj je też dobrze widać. I tu chyba też dobrze widać tą boczną blachę. Dobrze, i teraz moje opierzenie wyrysuję sobie, korzystając ze sketchu i z płaszczyzny Y, X, Z, czyli to jest widok z frontu. I to będzie taki kształt L-ki. Teraz linia pomocnicza, może tą wezmę. I jeszcze sobie włączę przezroczystość. Ona tutaj lekko zachodzi, ta blaszka, ona jest, to znaczy to na pewno nie jest dokładnie tak, jak ja nie będę odwzorowywał tak bardzo precyzyjnie tej rzeczywistości. Chyba w tym miejscu też widać, jak jest po prostu zagięta. Narysuję tylko to zagięcie i to wszystko. To mi w zupełności wystarczy. Wyprostuję jeszcze teraz ten widok, który zepsułem. Ta krawędź jest w pionie. Długość tego zagięcia pod deskę to ustawię na takie 2,5 cm. Wysokość tej blachy to takie 10.
Dobrze. To będzie w poziomie. Ten odcinek i ten są równe. I grubość tej blachy ustawię na 0,08 cm, czyli na 0,8 mm. Widok z przekroju. Dobrze, i wszystko już jest załatwione. Zamykam mój obraz, mój sketch i chciałbym to jeszcze wypozycjonować. Spojrzę sobie na to wszystko z góry. Jest on tu, dobrze. To będzie po Y. Jeszcze troszeczkę. O, to chyba będzie to miejsce. Tak. W tym miejscu wydaje mi się będzie dobrze zgrywała się moja blacha. I ok. Dobrze, mam już to wypozycjonowane. Teraz narysuję sobie tor, po którym będę wyciągał ten element, ponieważ chciałbym skorzystać z narzędzia tutaj, sweep. Do tego będzie mi potrzebna ścieżka. A więc w taki troszeczkę nieco inny sposób będę teraz tworzył bryłę. A więc spojrzę sobie, wybiorę sketch na płaszczyźnie YZ. To jest ten widok, o właśnie ten. Zaznaczę sobie końcówkę <clears throat> tej mojej eleczki oraz długą linię od jej krańca aż tutaj do samego końca, aż do tej łaty. I jej długość wyznaczę jakoś tak na równo na 712. Tak może być, w zupełności mi to wystarczy. Aha, no i jeszcze kąt mi został pomiędzy tym odcinkiem a płaszczyzną poziomą. I ustawię go na 42 stopnie, tak jak jest dach. I OK, tu już mam wszystko gotowe.
Dobra, i teraz to jest sketch 63 i 64. 63 to jest moja eleczka, więc klikam teraz narzędzie Sweep. 63 przerzucam na prawą kolumnę i teraz stworzę ścieżkę. A czemu ja go nie widzę? O, bo jest niewypozycjonowany. Dobra, czyli cancel. A może spróbuję wykorzystać taki niewypozycjonowany, to by było ciekawe doświadczenie. Dobra, więc zaznaczę go. Create solid i OK. Dał jednak radę. O, to było bardzo ciekawe, fajne. Dobra, jeszcze tylko tutaj on się bardzo blisko znajduje tych elementów. Wydaje mi się, że przejdę sobie do mojego, właśnie do tej eleczki i ją troszeczkę odsunę od tych krawędzi. Czyli to jest chyba miejsce, ona się gdzieś tutaj w tym trzyma, w tym miejscu trzyma. Tu się chyba musi trzymać, tak. Czyli ten punkt usunę go, to wiązanie. Tak, dokładnie. I będę chciał połączyć sobie te dwa punkty razem. Teraz ten punkt z geometrii zewnętrznej usytuuję na tej linii tego elementu i całość po prostu odsunę tak o 1 mm. Czyli 0,1 mm będzie odsunięte. W zupełności chyba, właściwie to w drugą stronę też mógłbym to zrobić. 1 mm, nawet może nie tyle, 1 mm to 0,5 mm, czyli 0,5, dobra. W takim razie, a dobrze, zostawię tak jak jest. I close, czyli zamykam i tak widzę, że prześwituje. Nic to niewiele dało. Coś tam na pewno dało. Dobrze. Z drugiej strony zrobię dokładnie to samo. Teraz te dwa skecze tworzących mój obiekt wyłączę im widzialność i zrobię dokładnie to samo, tylko że z drugiej strony, czyli widok z frontu. I znowu zaznaczę sobie geometrię zewnętrzną. No tak, najpierw muszę wybrać sketch, widok z frontu, OK. Teraz jestem w sketcherze i klikam, geometria zewnętrzna. Już będzie szybko, bo wiem, co robić po kolei. Tak, do tego, tu, tu, tu oraz tu. Połączyć to wszystko, wyprostować.
To wypionować. Oba odcinki będą równe. Tutaj damy te 10 cm. Dobrze, tutaj będzie 2,5. 2,5. I teraz grubość tego to będzie 0,08. Super, mam już to zrobione. Wszystko już jest na swoim miejscu. Zamykam. Wypozycjonować to teraz. Po Y. A ja to w ogóle go zaznaczyłem? Tak, zaznaczyłem. Jadę sobie z nim. Spojrzeć na wszystko z góry. On się tam zbliża. Chyba lepiej było, trzeba było na niego spojrzeć z boku, ale tak też widzę, że fajnie trafiłem. Jest dokładnie tu, gdzie chcę. Już teraz go zaznaczę, żeby nie było wątpliwości. Klikam OK. Dobra, jest wypozycjonowany. W takim razie ja bym chętnie wykorzystał ten sam, skoro poszedł mi po niewypozycjonowanym, tutaj ten sweep, to jest właśnie ten, 64, to z tym zrobię dokładnie to samo. Czyli znowu narzędzie, <clears throat> to jest 65 mój i sketch to jest 64, czyli narzędzie sweep 65 idzie na prawą stronę. Teraz stworzę ścieżkę, czyli zaznaczę sobie dokładnie ten rysunek. Klikam tutaj Done, Create Solid i OK. I co poszło? Poszło. Stworzył go. Aha, no i tego też nie odsunąłem, te pół milimetra. A, no dobra, odsunę. Zrobiłem ten sam błąd, miałem to zrobić szybciej. 65, czyli to był ten punkt. Usuwam go. Teraz znowu łączę ta linia i ten punkt oraz ten punkt i ten punkt. 0, 0, pół. Dobra. I wszystko jest. Zamykam. Teraz jest w takiej samej odległości. Mam już to zrobione, czyli ten i ten oraz... Aha, bo jest zaznaczony. OK. Wyłączam im widzialność. To są dwa obiekty teraz moje.
Chętnie bym je połączył w jedno, wykorzystując tutaj part i union. I teraz odwrócę sobie ten element. Przepraszam, najpierw stworzę, przejdę na zakładkę draft i sklonuję go sobie. Te dwie rzeczy, czyli owca. Teraz odwrócę to o 180 stopni. No tak, ale use center of mass, dokładnie. I spróbuję od razu go wypozycjonować może. Tutaj będą te Y. Tutaj dam 0. Jak jeszcze jedno 0, to już będzie za dużo. Tutaj dam jakieś 7. Dobra, coś takiego. Spojrzę na wszystko z góry. Tu przede wszystkim mi się to musi zgrać. Jest. Jest czy nie jest? No już teraz nie jestem taki pewien. Jest nad deskowaniem. Dlatego tutaj się coś nie zgadza. Minus 2. Minus 2 przecinek 2. Nie, minus 2 i 1 i 1, 5 0, 8. Tu jestem jeszcze bliżej. Dobra, nie będę się spinał. Przecież to w rzeczywistości też jest, różni się. Zostawię to tak, jak teraz jest. Klikam OK. OK, wydaje mi się, że tak jak teraz w zupełności to wystarcza. Jeszcze sobie tylko wyłączę.
To nie lubię pracować w tej zakładce, bo ja, o właśnie, dokładnie tak. Czyli tutaj już widzę to moje opierzenie wygląda całkiem znośnie. Jest z jednej i czy z tej strony też jest? Też. Wydaje mi się, że już mój czas został wyczerpany, który sobie wyznaczyłem. Nie będę tego dłużej ciągnął. W następnym odcinku zajmę się rynnami, ale też nie wszystkimi. Będę sobie chciał stworzyć te rynny po obu stronach dachu, te w poziomie, a jeszcze w następnym, bo na pewno nie zdążę tego wszystkiego w jednym odcinku zrobić, zajmę się już tymi rynnami spustowymi, czyli tymi w pionie. Także na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w następnym epizodzie.